Orędzie dziewięćdziesiąte ósme. trzeciego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Będziecie zdolni kochać. Synowie umiłowani, niech się nie trwoży wasze serce z powodu coraz częstszych ataków przeciwko mojemu ruchowi. To wyłącznie moje dzieło, zgodne ze szczegółowym planem mojego niepokalanego serca. Ja sama dopuszczam trudności, niezrozumienie i cierpienia, aby moje dzieło coraz bardziej się oczyszczało. Pragnę, by zostało oczyszczone z wszystkiego, co ludzkie, aby mogło odbijać tylko moje najczystsze światło. Tym najczystszym światłem pragnę okryć wszystkich najmilszych synów kapłanów poświęconych memu niepokalanemu sercu. Proszę was o zupełne oderwanie się od wszystkich, abym mogła obdarzyć was prawdziwą czystością serca. Każde ludzkie przywiązanie do samych siebie, do stworzeń, do świata przyćmiewa waszą wewnętrzną czystość. Nie mogę oczywiście prosić was, byście nie pozostawali i nie żyli w świecie. Zgodnie z wolą mego Syna macie żyć w świecie, ale nie być ze świata. Macie żyć w świecie, będąc jednak wyłącznie własnością mojego Syna Jezusa. Macie należeć tylko do mojego Syna Jezusa, aby zdobyć dla Niego cały świat i prowadzić duszę do zbawienia. Taki jest związek, jaki macie mieć ze światem, jedyny, upragniony przez mojego Syna i zalecany wam także dziś przez Kościół. Z powodu fałszywego pojmowania sposobu życia w świecie wiele moich dzieci wciąganych jest dziś w liczne błędy i oddala się od mojego Syna i ode mnie. Iluż to moich biednych synów kapłanów doszło w końcu do tego, że są wyłącznie ze świata i stało się jego więźniami. Mój Syn Jezus zbawił świat przede wszystkim wtedy, gdy chcąc być wiernym woli Ojca, oderwał się od wszystkich, aby pozwolić się wywyższyć ponad ziemię, zawiesić na krzyżu. Doprowadzicie na nowo wiele dusz do mojego Syna, gdy za Jego przykładem będziecie również wywyższeni ponad ziemię. Dlatego powinniście się już przyzwyczajać do tego w waszych duszach, poprzez wewnętrzne oderwanie się od wszystkich. W ten sposób posiądziecie prawdziwą czystość serca i będziecie naprawdę zdolni do miłości, aż do najwyższej próby.
Wasza mama będzie was zawsze nosiła. Ona wie dokąd i jak was prowadzić, by także w każdym z was spełnił się zamiar woli Ojca.